Razem ze mną wybierzcie najciekawszą budowę od Thermaltake'a. Numer jeden. View sześćset T G. Obudowa z wbudowanym panelem L C D sześć cali z miejscem na czterysta dwadzieścia milimetrów radiator oraz ogólnie bardzo duże karty graficzne. Dostępna w wielu kolorach. Numer dwa. View trzysta siedemdziesiąt T G, czyli ponownie obudowa z bardzo ładnym ekranikiem, nieco mniejszym, opcjonalnym i tym razem tylko w dwóch kolorach. Numer trzy. View dwieście dziewięćdziesiąt, jeszcze mniejsza wersja, która posiada tym razem już no, perforowany dół bez ekraniku i co ciekawe zakrzywione szkło na froncie. Numer cztery. View trzysta dziewięćdziesiąt Air. Dlaczego Air? Ponieważ przetłacza niesamowite ilości powietrza. Numer pięć. Obudowa dla wielbicieli ciasnych, na przykład różowych wnętrz, ponieważ kolorów mamy pełną gamę, w której mamy możliwość zastosowania płyty głównej Mini I T X. Co więcej, w tej obudowie również można zastosować ekranik i wygląda to w ten sposób. Numer sześć. T R dwieście, czyli obudowa nieco większa, mianowicie jest to obudowa Mini I T X dla płyt głównych właśnie w standardzie M A T X. Jeżeli ten design Wam się podoba, ale macie potrzebę zastosowania większej płyty głównej, no to numer siedem jest dla Was. T R trzysta, wersja kompatybilna z pełnym A T X-em, już z klasycznym szklanym panelem bocznym. I na koniec numer osiem, czarny koń konkurencji, obudowa wypełniona po brzegi wodą, a w zasadzie cieczą, która nie przewodzi prądu. Czekam na Wasze zdanie. Piszcie numer w komentarzu.